Cześć, witajcie we Vlogmasie. Mówię, że mam ochotę teraz iść do auta, puścić sobie tą piosenkę Trampoline, tak na maksa i sobie jej posłuchać.
No. No to czemu nie zrobisz tego na słuchawkach?
Bo to nie jest to samo.
To jest to samo, patrz.
Kurde, nie. Tam dostaję takiego powera w aucie. Uwielbiam tam słuchać muzyki.
To moje kuleczko, mamusia.
Widzisz, jak ten komputer wolno działa.
To moje kuleczko.
Bo jest zawalony vlogmasami.
No widzę.
Oj!
Nie vlogmasami, RAM jest zawalony. Miliard kart nieużywanych.
To moje kuleczko.
Masz na tej głośności trzeba słuchać.
Kuleczkę.
Aha, co, puścisz mi tak? Czekaj.
Ready?
Dziękuję, mama.
A to nie jest tak jak w aucie.
Musia.
W aucie jest lepiej.
No bo jest wibracja, więcej wibracji, nie?
Nie pasuje?
Na razie nie przebiłeś tego. Jednak w aucie to w aucie.
Nie.
Bardzo często widzieliście u mnie we vlogach projektor, który generował piękne gwiazdki na ścianach. Bardzo fajny efekt na żywo. I ja mam już też kilka zamówień z mojej rodziny, osób, które były tutaj na urodzinkach u Mici. Widziały po raz pierwszy ten projektor, chociaż on u nas w domu już jest od roku i bardzo często z niego korzystamy, jak nie codziennie. Dzieciaki uwielbiają i teraz mam drugą sztukę, która powędruje do pokoju dziecięcego w nowym domu, ponieważ dzieciaczki będą mieć osobne pokoje i nie wierzę, że jedno z nich zrezygnuje z tego projektora, więc musimy mieć dwie sztuki. I to jest projektor marki Aurelis Galaxy. I od razu Wam zostawiam tutaj kod. Kod to jest prezent10 i on daje Wam 10% zniżki w sklepie Aurelis. Link oczywiście w opisie. A teraz pokażę Wam, jak ten Projektor wygląda. Projektor wygląda w ten sposób. Do projektora dołączony mamy kabel zasilający oraz pilocik, którym możemy sobie zmieniać tryby. Mamy tryb gwiazd, mgły, możliwość zmieniania koloru mgły i szybkości obracania gwiazdek. Projektor daje naprawdę piękny efekt na żywo, jest energooszczędny, jest bardzo dobrze wykonany. No i to jest idealny pomysł na prezent. Możecie też zamówić sobie dedykowane opakowanie i macie już prezent gotowy. Sytuacje, w których my go używamy, to najczęściej jakiś wieczorny odpoczynek, do oglądania filmów w domu, do robienia takiego romantycznego, wieczornego klimatu, na imprezy, jako taka kula dyskotekowa, no i do pokoju dziecięcego, czy na imprezki, czy wieczorem po prostu, żeby zrobić klimacik, a też możecie go używać do usypiania, żeby dzieci miały jakąś tam poświatę. Często dzieci boją się ciemności, więc jest to taka alternatywa do pokoiku dziecięcego. Bardzo serdecznie polecam Wam ten produkt. Jestem pewna, że to będzie taki strzał w dziesiątkę, jeśli chodzi o prezent dla dzieciaków. Naprawdę w różnym wieku. Ekstra gadżet. Myślę, że będą zachwycone. Co Ci tata puścił za pioseneczkę? Podoba Ci się? Mówię jej, że wychodzę, nie? I przyszła od razu i oczywiście nie, mami, nie.
No.
A mówię, że przywiozę jej prezent. I nagle hurra!
Jaka fajna. Mijunia.
Można iść. Ostatnio się też pytałam Katriny, jak mam do niej się zwracać, ponieważ jest to dość nietypowe dla mnie imię. Nigdy się z nim nie spotkałam. Nie wiedziałam, czy są do tego jakoś zdrobnienia. No i tak, mamy Kati. Bardzo chciała dzieciakom wysłać jakieś prezenciki mikołajkowe, więc nie trzeba było, ale na pewno się ucieszą, więc jadę odebrać. Przy okazji posłucham tej piosenki, bo jest świetna. Po prostu czasem jest taka piosenka, która wejdzie tak mega mocno i można słuchać jej cały czas, a tutaj jest tak dobra akustyka, są tak dobre głośniki, że słuchanie muzyki to jest czysta przyjemność. Czekajcie, bo chyba pan czeka, aż wyjadę, więc jadę. Ale się Alex ucieszy. Patrz, Paweł.
Wow, mój piłka!
Minecraft. Ale fajowskie rzeczy, ciocia. Dziękujemy, Czuczu. Nasze ulubione. Dopiero w poprzednim vlogu mówiłam o Czuczu, że uwielbiamy. Także bardzo, bardzo dziękujemy. I taka książeczka, ale będziemy mieć zabawę. Chodź, Micia.
Mój będzie
<laughs> Powiem Wam, że takie nowe zabawki to nie tylko urozmaicenie dla Mici, ale też dla mnie, no bo nie ukrywajmy, że ja te wszystkie książeczki, te wszystkie puzzle i zabawki cały czas wyciągam z nią i się bawię, więc fajnie, coś nowego. Widzę, że to są takie tarcze i tutaj musimy dopasować produkty, także działamy. A z kolei Akademię Mądrego Dziecka też znamy. Tutaj widzę, że jest taka książeczka z magnesami. Teraz owieczka. Szukaj owieczki. Jest?
Tak.
No to dawaj.
Ikura desu ka?
Nie, nie włożyłaś. Jeszcze raz spróbuj. Teraz jest dobrze, super. Jadzia Pętelka piecze pierniki. Niedługo gwiazdka. Staś wykleja z mamą papierowe bombki. Postaw to na stoliku, mówi i podaje dziewczynce składniki. Puszystą mąkę, lepki miód, miękkie masło, jajka o bardzo kruchych skorupkach i pachnące przyprawy. Z każdą chwilą paćka jest mniej klejąca. Jadzia posypuje stolicę...
Co?
Cio.
<laughs> Jadzia posypuje stolnicę mąką. Mąka robi puf! Jadzia kicha, a psik! Kichnięciem zdmuchuje mąkę na podłogę. Tata sypie jeszcze raz. Szłam do alejki z ręcznikami, ponieważ moja siostra w tym roku zażyczyła sobie na urodziny prezent bardzo praktyczny, a mianowicie ręczniki. Chcę beżowe, więc patrzę, co tutaj jest fajnego, bo to są fajne ręczniki z Ralfa, które my mamy w sumie do dzisiaj i cały czas tylko pierzemy, używamy, nic się z nimi nie dzieje, więc zobaczę, może będą takie same, tylko w kolorze beżowym, to jej wtedy wezmę. Beżowe są, ale z Tomiego, tylko takie malutkie, a ja potrzebuję więcej. Jeśli chodzi o beż, to tutaj nie ma za bardzo wyboru. Są z Ralfa, ale w kolorze zielonym, a beżowych nie widzę za bardzo. Tu są szarości, to nie. Misja zakończona niepowodzeniem, niestety nie ma nic ładnego. Wzięłam jeszcze Aleksowi w aptece taką pomadkę ochronną do ust, ponieważ bardzo mu usta popękały. Oni często chodzą na spacery i niestety no nie miałam nic takiego dla niego, także mam nadzieję, że przekonam go, żeby używał. Nie wiem, jak ja mogłam zapomnieć o tej wspaniałej książce. To jest Ania i Święty Mikołaj, książeczka adwentowa. Codziennie czytało się po jednej stronie. Przeczytamy sobie dzisiaj do 8, a później już będziemy szli codziennie.
Po jednej stronie, bo to jest świetna książka, bardzo fajna, polecam Wam serdecznie. I ten mega bombkowy hotel gwiazdkowy również. I mieszaj, żeby się rozpuściła i zaczęła robić kolorek.
Nie.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Do góry. Ale się rozpuszcza. Pachnie pysznie.
Oh, what fun it is to
Zawsze wzbraniałam się przed sprzątaniem w sobotę i wiecie, co się okazuje, że najczęściej sprzątam właśnie w sobotę rano. Moja mama zawsze sprzątała od samego rana w sobotę i ja tego <laughs> bardzo nie lubiłam, tego zwyczaju i zawsze mówiłam, że ja nigdy nie będę czegoś takiego robić. I owszem, trzymałabym się tego, ale okazuje się, że Alex wychodzi na trening w sobotę rano i to jest jedyny moment, kiedy ja mogę posprzątać i jestem sama w domu i mogę to zrobić w spokoju. Więc zawsze jak tylko zamykają się drzwi i oni wychodzą na trening, ja łapię za szmatę i działam. I tak to właśnie wygląda. Czasem piszecie, żebym coś nagrała, jak sprzątam, ponieważ Was to motywuje do działania i fajnie się to ogląda, ale w momencie, kiedy ja mam ograniczony czas, to no nie ma opcji, żebym chodziła tutaj, ustawiała kadry, chodziła ze statywem, trochę to wydłuża jednak czas sprzątania. Na pewno pojawią się takie filmiki, ale już w nowym domu. A tutaj na razie działam jak mogę, <laughs> zawsze wykorzystuję każdą chwilę. Zaraz Wam powiem, co dzisiaj będziemy robić, ale to wypijmy sobie najpierw świąteczną herbatę, ponieważ właśnie skończyłam sprzątać, ich jeszcze nie ma, więc mam jakieś 5 minut na to. Zapomniałam, że jeszcze czeka mnie sterta prania do poskładania.
jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh, dashing through the snow
Dobra, ojej, pospadały mi wszystkie rzeczy, które przed chwilą ułożyłam.
in a one-horse open sleigh.
Dobra, musicie się sami ogarnąć, bo mi wszystko pospadało. Dzień dobry!
The fields we go.
Mami.
Co tu się działo, słuchajcie? Nagrywanie było. Idziemy do naszego domku. Mamy kilka rzeczy, które musimy zaplanować, jeśli chodzi o elektrykę. Mam herbatkę. Otwieraj. Czujesz się jak u siebie w domu? Czy jeszcze nie?
Tak, właśnie tyle mi potrzeba w domu, dokładny minimalizm.
<laughs> Jezus. Zakrztusiłam się aż.
Tu i kończy się blat tu. I to jest 400, czyli 40, czyli 20 to jest połowa, tak?
400.
No to to jest połowa.
Czyli światło musiały być gdzieś mniej więcej tu. No właśnie.
My headspace been weaker, it's been waiting for the right day. Like the right day ever comes, now it's Friday, and nothing's changed. Mistakes that everyone is making, but I can't change. I'm stuck in reverse like an old Benz. Forgot to tap it up. Now I long for.
Powiem Wam, że ustalanie elektryki to jest chyba najgorsza część, jaka jest, ponieważ trzeba wziąć wszystko pod uwagę, a jeszcze wszystkiego nie wiemy. Trzeba nawet wiedzieć, gdzie będzie stała choinka. No dosłownie wszystko, wszystko, wszystko. Więc i tak na pewno coś zrobimy źle, ale mam nadzieję, że przemyślimy chociaż większość rzeczy. O, tutaj właśnie chcę ten kontakt, żeby lampki jakieś zimą.
Ale jeden jest.
No jest jeden. O jakie misiaki, słodziaki. I co wy tu zrobiliście?
Tata, patrz ile zrobiłem. Weźcie sobie taką tasę. Udekorowałem tak tysę.
Kochanie, to jest takie piękne, ale naprawdę ładnie to zrobił.
No to schowaj.
Aleksik był na wycieczce wczoraj i też robił, więc on już ma doświadczenie.
A Miusia?
A Miusia ma 4.
Potrzymaj, tata.
A wiecie,
Micia.
Miutek, zobacz jak naciskało.
że my
Jak...
Ale też ładnie.
Super.
Brawo, myszko.
też...
A my tak wymarzliśmy.
No, tata ma.
Idę do Bonarki wymienić piżamkę, którą dostałam na Mikołaja, ponieważ dostałam XS-kę, a wolałabym S-kę jednak. Piżama fajnie jak jest luźniejsza, nie lubię jak jest dopasowana, a ta gumka trochę jest ciasna, więc nie chcę się męczyć. Wymienię, o ile będzie. Zobaczymy zaraz. Mam taką rozkminę, czy jak my tutaj siedzimy, to czy tutaj nam sypie z butów?
Chyba tak. Do jedzenia.
<laughs> To jest... <laughs> Smaczny był krosancik.
Bing Crosby got that right. Oh, but I'm in Copacabana, tanning up for Santa, but I'm getting on a plane. I'm
1 i 0.
1 i...
Tak. Pójdźcie dzisiaj do kina. Gdzie idziemy?
Ja do kina. Kina.
<laughs> Musisz mieć większy plecak, wiesz?
No.
Bo ten już jest za mały i nawet bidon ci się nie mieści.
A tej nie mam patrzeć.
Ty masz tu plecaczek, mamusia ci trzyma, wiesz? Udało nam się zaparkować, a dzisiaj w kalendarzu adwentowym było wyjście do kina. Idziemy na Kicie Kocie wersję świąteczną. Damy znać po, czy warto, chociaż myślę, że tak, bo już byliśmy
Mama, no szybko, bo zaraz się zasnie.
na poprzednich. Idziemy, idziemy już! Kto tam idzie?
Up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be
Co tu się dzieje? Słuchajcie, kończę tego vlogmasa. Widzimy się już w następnym. Do zobaczenia, pa pa!
Christmas.